Bo to nasz Mielec, kochany Mielec, taki jedyny.
Po dwóch latach od podjęcia uchwały o nadaniu rondu przy wjeździe przy specjalnej strefie ekonomicznej imienia Tadeusza Ryczaja udało się to fizycznie tego dokonać, tego nadania, ponieważ no, jako samorząd miasta Mielca mieliśmy trochę, bym powiedział, sporu i różnicy zdań pomiędzy uchwałą a zdaniem głównie I P N u i pani wojewody, czy pan Tadeusz Ryczaj nie był symbolem ustroju totalitarnego. Oczywiście fakt, że wnioskodawcami tej uchwali, uchwały byli mieszkańcy miasta Mielca i chcieli w ten sposób uhonorować wkład dyrektora i całego W S K w rozwój naszego miasta, bo przecież miasto zostało zbudowane wokół właśnie zakładu pracy, więc ten fakt był decydujący o tym, że dwie instancje sądu potwierdziły, że ta uchwała jest zgodna z prawem i nazwisko pana dyrektora Ryczaja nie, nie symbolizuje ustroju komunistycznego. Stąd też ja osobiście mam takie poczucie sprawiedliwości, że stało się tak, jak mieszkańcy tego pragnęli. My jako Rada przegłosowaliśmy tą uchwałę niejednogłośnie, a bo były też różnice zdań, różne, różna właśnie ocena dyrektora. Myślę, że to ma, czasy były trudne i skomplikowane i, i w takich warunkach wtedy W S K pracowało i, i dyrektor, stąd też ta ocena nie, może nie była jednoznaczna, bym powiedział pozytywna, natomiast no, trzeba rozumieć, że to był taki czas i trzeba widzieć to, co jest najważniejsze. W tamtym czasie było najważniejsze to właśnie, że, że miasto zostało zbudowane, rozwinięte. Bardzo się cieszę, że ta uchwała została podjęta i że ten temat został zakończony pozytywnie.
W przestrzeni internetowej gdzieś pojawiały się głosy, że to jeszcze nie koniec, że będą podejmowane kolejne kroki prawne nawet, aby jednak nazwę ronda zmienić. Czy jest pan, czy jest miasto przygotowane na taką ewentualność? Co ewentualnie wtedy się stanie?
Wie, wie pan co, to, to ja to czytałem, nie ma takiej możliwości. To, to nie chcę tu robić reklamy ludziom, którzy źle życzą temu, temu rondu, czy tej nazwie, czy Ryczaj, panu Ryczajowi. Natomiast zgodnie z obowiązującym prawem dzisiaj jest tak, że jeżeli e, e, Naczelny Sąd Administracyjny podejmie uchwałę rozstrzygającą, tak jak w tym przypadku, kasację, nie ma możliwości odwołania się od tej decyzji Naczelnego Sądu Administracyjnego. W polskim prawie jest taki przepis, <coughs> który mówi, że w sprawach zakończonych można za pomocą czy przy udziale mm, prokuratora generalnego można się odwołać do Naczelnego, do e, sądu, e, Najwyższego Sądu. Natomiast, i to, to jest rzecz najważniejsza, którą chcę powiedzieć, nie dotyczy to spraw, które były rozstrzygane przez Naczelny Sąd Administracyjny, a dotyczy to tylko spraw, które były rozstrzygane przez sądy powszechne lub przez sądy wojskowe. W związku z powyższym, moim zdaniem, nie ma możliwości jakby przewrócenia tego wszystkiego. Ja, powiem szczerze, się bardzo dziwię, ale że ktoś próbuje jeszcze coś robić koło tego. Sednem sprawy przy tym wniosku jest to, że to ponad tysiąc siedemset mieszkańców miasta Mielca i powiatu złożyło wniosek, żeby uhonorować człowieka za wkład w rozwój miasta. Nie rozumiem, o czym ta dyskusja jest po prostu.
Tadeusz Ryczaj był silnie związany z, ze środowiskiem mieleckim, dlatego że po prostu mieszkał w pobliżu Mielca, związany był głównie z Chorzelowem, a potem mieszkał w Mielcu i był człowiekiem stąd, nie z jakimś przywieziony gdzieś w teczce z Warszawy, który marzył tylko o tym, żeby jak najszybciej skończyć pracę w Mielcu i wrócić do swojego środowiska. W związku z tym, że wychował się tutaj w mieleckich, mieleckiej fabryce, na początku jako dyrektor, zastępca dyrektora chyba do spraw finansowych, a później od sześćdziesiątego szóstego roku już dyrektor naczelny do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego chyba roku. I przez ten okres Nie można powiedzieć, że sam zadecydował, ale był jednym z głównych motorów rozwoju zarówno fabryki, jak i Mielca, bo Mielec był monoprzemysłowy. Co zrobiła fabryka, to miało wpływ na miasto i rejon, bo, bo powiat mielecki i nawet sąsiednie powiaty pracowały w Mielcu przecież w fabryce. Za czasów dyrektora Ryczaja w samej fabryce wzrosła wielokrotnie liczba załogi i ilość produktów, jakie tam wykonywano. Za jego czasów również rozwinął się Mielec. Przypomnijmy, że w latach sześćdziesiątych <laughs> miał dwadzieścia kilka tysięcy, a jak piłkarze zdobywali Mistrzostwo Polski w siedemdziesiątym trzecim roku, to Mielec miał około trzydziestu tysięcy. Jak dyrektor Ryczaj kończył swoją pracę i przechodził na emeryturę, Mielec miał sześćdziesiąt kilka tysięcy. Więc ten rozwój miasta był ewidentny. Oczywiście, jeszcze raz powtarzam, nie był jedynym, który decydował o wszystkim, ale był jedną z, jedną z, jednym z głównych autorów i twórców tego wzrostu gospodarczego i, i wielokierunkowego Mielca. Sport, kultura, przemysł i infrastruktura budowana w Mielcu to jest wszystko, to są wszystko pola działania dyrektora, poza oczywiście zakładem pracy.
Starej kamienice swobodnie płynie nad życie rodzinne. Bo to nasz Mielec, kochany Mielec, taki jedyny, niepowtarzalny. Mieszkamy ciągle do niego wracać, chociaż właściwie całkiem zwyczajny.
Pewnie na pana ręce już wpłynęło pismo dotyczące imienia ronda pana Ryczaja. Jak tutaj ministerstwo się odnosi do tego?
Badamy sprawę w tej chwili. Jeszcze nie mogę tutaj zdradzać szczegółów, natomiast na pewno mieszkańcy zostaną powiadomieni. Wiem, że to wywołuje duże kontrowersje w lokalnej społeczności. Nie chcę tutaj absolutnie.
Bo to była inicjatywa oddolna mieszkańców i to oni wyszli z tą propozycją. Podobny problem mamy też w Dębicy, tamtejszego, tamtej osoby, która też należała do ówczesnych czasów P R L u i P Z P R u. No właśnie, czy to czasami nie podzieli mieszkańców?
Jak to oceniać?
Symbole są bardzo ważne. Tydzień temu otwieraliśmy pomnik żołnierzy wyklętych w Mielcu. Bardzo istotne upamiętnienie tych, którzy przelewali krew za ojczyznę, a później przez lata byli opluwani, poniewierani, spychani na margines życia. I to jest, my jesteśmy winni jako wspólnota naszym przodkom, naszym bohaterom narodowym pomniki, upamiętnienie, to jest, to jest szalenie istotne. W miejscach publicznych powinniśmy pamiętać o tych, którzy byli patriotami i powinniśmy również pamiętać o prawdzie historycznej. Nie można jej zakłamywać, zmieniać, próbować interpretować na swój partykularny polityczny interes. I dlatego też o tę prawdę, jak wołały pokolenia po morderstwach popełnianych przez komunistów na żołnierzach wyklętych, i ta prawda niewygodna była usuwana nawet w trzeciej Rzeczpospolitej. To przecież trzecia w trzeciej Rzeczpospolitej żołnierze wyklęci zostali po raz kolejny w sposób symboliczny zamordowani poprzez usuwanie tych niewygodnych faktów czy opisywanie ich jako bandytów z lasu. I dzisiaj dzięki rządowi Prawa i Sprawiedliwości, Solidarnej Polski, Zjednoczonej Prawicy, oni otrzymują należną im rehabilitację, ich rodziny. Tyle lat trzeba było, żeby powrócili na należne im miejsce, do Panteonu Narodowego. Prawda historyczna jest bardzo ważna i ufam, że również w sprawie tej, która w tej chwili ma miejsce w Mielcu, również prawda historyczna zwycięży. Ponad partykularnymi interesami być może tych, którzy chcieliby ją zafałszowywać dla swoich interesów. Prawda jest jedna i wszelkiego rodzaju pojednanie może być budowane tylko w oparciu o prawdę. Prawda nigdy nie dzieli, prawda powinna łączyć, natomiast też nie możemy uciekać, nie możemy się chować, bo ważne pytania wymagają istotnych odpowiedzi. Jeżeli my tych odpowiedzi nie będziemy udzielać, to dla naszych przyszłych pokoleń te odpowiedzi będą fałszowane. To zwycięży zakłamanie i manipulacja. A tak nie może być. Dzisiaj tyle słyszymy o politycznych atakach, kneblowaniu, cenzurze książki profesora Roszkowskiego, wybitnej książki wspaniałego historyka, historyka, który po raz kolejny zresztą styka się z cenzurą, raz za P R L-u, a teraz po raz kolejny. I dlatego też w imię tej prawdy dołożę wszelkich sił, starań do tego, żeby tę kwestię pomóc rozwiązać tym, którzy tej prawdy chcą. Mówię już o sytuacji tutaj w Mielcu.